Czwarta niedziela Wielkiego Postu to niedziela radości. I tę prawdę Pan Jezus pragnie nam przypomnieć właśnie tu i teraz, w tej sytuacji, jaką obecnie w Polsce i na świecie przeżywamy. Pan Jezus pragnie naszej radości, bo chrześcijanin ma być człowiekiem radości, nadziei, to znaczy kimś, kto wierzy w Bożą opiekę i czuje Jego miłość. Pan Jezus też u półmetku Wielkiego Postu przypomina nam, że niedługo będziemy cieszyć się radością zmartwychwstania. I potrzeba nam tej radości, zwłaszcza gdy tak wielu ogarnia niepewność, trwoga, lęk o przyszłość. Niektórzy mówią, że czują się, jakby żyli w jakichś potwornych, paraliżujących ciemnościach. Nie wiedzą, co się wydarzy jutro, za tydzień, za miesiąc, że nagle świat stał się bardzo niepewny. Ale czego nas uczy apostoł Paweł w dzisiejszym drugim czytaniu? Niegdyś byliście ciemnością, ale teraz jesteście światłością w Panu, a więc postępujcie jak dzieci światłości. Nie tylko postępujcie jak dzieci światłości, ale żyjcie tak i myślcie jak dzieci światłości, to znaczy żyją w światłości. Ani lęk, ani żadna ciemność ich nie ogarnia. Żyć w ciemności, w niepewności to postawa niechrześcijańska. I żeby odzyskać to Boże światło, radość, nadzieję, potrzeba być jeszcze bliżej Pana Jezusa. Potrzeba w naszym życiu jeszcze więcej ciszy, jeszcze więcej modlitwy, autentycznego spotkania z Panem Jezusem. To On wniesie w nasze życie i radość, i pokój, i światło. Apostoł mówi do nas dalej: zbudź się, o śpiący, powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. A więc obudźmy się. Obudźmy się z tego koszmaru, w który na własne życzenie zapadliśmy. Otwórzmy oczy, skierujmy je w stronę Jezusa Chrystusa. Tego, który przywrócił wzrok niewidomego, wydobył go z ciemności do światła. I my tego cudu potrzebujemy. Zwróćmy nasze oczy w stronę Pana Jezusa. Nasz problem polega jednak na tym, że dzisiaj zamiast patrzeć na Jezusa, słuchać Go, kierujemy nasze spojrzenie w stronę ciemności. Tego, co nas napawa lękiem i trwogą.
I może poniekąd zachowujemy się jak ci faryzeusze, którzy widząc jawny cud, który dokonał Jezus, nie potrafili w nim zobaczyć Mesjasza. Nie zobaczyli Jego miłości, Jego troski o drugiego człowieka. Uznali Go za fałszywego proroka. Dziś, zamiast patrzeć się na Jezusa, kierujemy nasz wzrok w stronę ludzi. Ludzi, którzy mienią się prorokami Boga. I dlatego nie możemy mieć w sercach pokoju, ponieważ ci ludzie nie mają w sobie nic z Boga. Są fałszywymi prorokami. Ci ludzie, opowiadając o tym, co się dzisiaj, teraz w świecie dzieje, robią to w taki sposób, który jest absolutnie niezgodny z Ewangelią. Wręcz jest przeciwny względem tego, co mówił Jezus Chrystus. Po czym to rozpoznamy? Rozpoznamy to po tym, że słowa Jezusa zawsze zostawiały pokój i nadzieję, a słowa tych współczesnych proroków rodzą co najwyżej niepokój i lęk. Słowa Jezusa objawiały Bożą miłość. Ukazywały nam, że cokolwiek dzieje się w świecie, dzieje się z Bożej opatrzności, Bożej miłości. A słowa fałszywych proroków wieszczą przede wszystkim Bożą karę, surowego i groźnego Boga. Rodzą lęk, strach, nie pozostawiają miejsca na nadzieję, zostawiają jedynie smutek. Trzeba pamiętać, że lęk i smutek pochodzi od szatana. Jemu najbardziej zależy na tym, żeby dziś odwrócić naszą uwagę od Boga, który jest miłością. Wyolbrzymia zagrożenie, odbiera nadzieję, prowadzi ku rozpaczy. A człowiek, który doświadcza cierpienia albo doświadcza niepokoju, ale jednak w te stany zaprasza Boga, odnajduje w tych wydarzeniach nadprzyrodzony Boży sens. Odczytuje je jako znaki Bożej miłości. I zauważa, że to, co Bóg dopuszcza na świat, dopuszcza w takim stopniu i na tyle, by służyło to dobru człowieka, jego nawróceniu, opamiętaniu, zmianie życia, ale nigdy unicestwieniu. Bóg nie obiecuje nam dzisiaj, że nie zachorujemy, ale obiecuje nam, że nie zachorujemy na duszy, jeśli będziemy trwali blisko Niego. Że nie zostanie zabita nasza nadzieja, a to byłaby nasza ostateczna śmierć.
A człowiek, który odetnie się od Pana Boga, będzie przeżywał lęk i strach bez Boga i w każdym nieszczęściu zachowywał się jak ślepiec w ciemnościach. Będzie potykał się o każdą swoją myśl, emocję. Będzie jak człowiek duchowo sparaliżowany. Człowiek, który przeżywa trudności z Bogiem, jest wewnętrznie wolny, otwarty, otwarty zarówno na Boga, jak i na drugiego człowieka. Człowiek przeżywający trudności bez Boga zamyka się i w sobie, i przed ludźmi. Nie ma odwagi zwrócić się do Boga ani do drugiego człowieka. Tak zastanawiałem się, dlaczego pomimo tego, że przecież w Polsce kościoły są otwarte i stwarzane są możliwości, żeby ludzie w nich uczestniczyli, nawet w naszej parafii oferujemy dodatkowe msze święte, żeby pomieścić tych wszystkich, którzy chcą spotkać się z Bogiem, to jednak widzimy, że jest o wiele więcej miejsc niż ludzi. Dlaczego tak jest? Bo wielu ludzi upatruje w wydarzeniach, jakie obecnie mają miejsce w tej epidemii, Bożej kary. I wiedząc, że mają swoje na sumieniu, nie przyjdą tutaj do Boga, bo spodziewają się, że tym bardziej Pan Bóg ich dopadnie. Tutaj właśnie, w Kościele. Przyszedłeś, to ja ci teraz pokażę. Ja ci urządzę. I dlatego wolą się gdzieś tam schować, skrywać w swoich prywatnych ciemnościach. Człowiek przestraszony taką właśnie wizją Boga ucieka od Niego. W swojej trwodze boi się do Niego zwrócić. Strach zaślepia. Strach nie pozwala widzieć rzeczy w prawdzie. Ci ludzie nie są w stanie dostrzec w takiej sytuacji Bożej miłości, bo widzą w Nim tylko surowego sędziego, który zaczął rozprawiać się ze światem. Strach zniewala i paraliżuje. Strach powoduje, że człowiek tonie jak Piotr w czasie burzy na jeziorze, bo zamiast patrzeć na Jezusa, zaczął przyglądać się błyskawicom, wichrowi, falom i zaczął tonąć. A wystarczyłoby, żeby tylko patrzył na Jezusa. Burza nic by mu nie zaszkodziła, stałby się cud. Mógłby chodzić po falach. A my dzisiaj, zamiast chodzić po tych falach, po tym wzburzonym jeziorze świata, wpatrujemy się nie w Jezusa, ale to wszystko, co dookoła. Faszerujemy się wiadomościami, wysyłamy je sobie na komórkę i tak dalej. Co jedna wiadomość jeszcze gorsza, jeszcze bardziej wyolbrzymiająca, potęgująca nasz strach, nasze przerażenie.
I w tej sytuacji trudno jest patrzeć na Boga. Nie o to chodzi, żeby być nieświadomym zagrożenia, by nie starać się Jemu przeciwdziałać, ale chodzi o to, żeby czynić to cały czas wpatrując się w Jezusa. Szatan robi wszystko, żeby nas rozproszyć, odwrócić naszą uwagę od Boga. Ale jeżeli będziemy blisko Jezusa, jeśli z tego świata zewnętrznego przekierujemy się na świat duchowy, szatan nie będzie miał do nas dostępu. Gdy dusza jest blisko Jezusa, szatan jest bezsilny, a dusza jest wolna, kwitnie wiarą, nadzieją, miłością i radością. I dlatego Pan Jezus chce, żebyśmy przeżywali te bardzo trudne doświadczenia w wielkiej bliskości Boga. Wtedy zobaczymy w tych wydarzeniach nie coś niespodziewanego, co budzi nasz lęk i trwogę, ale widzimy przede wszystkim miłość Bożą. I Pan Bóg każdego dnia będzie dawał nam dowody, że cokolwiek się dzieje w tym dniu, który właśnie jest, jednak jest pełny Bożej miłości. Ma rodzić nasz optymizm i uśmiech. Pan Jezus chce, żebyśmy się nauczyli przeżywać tego rodzaju sytuacje jak prawdziwi chrześcijanie. Jak powiedziałem, to nie oznacza, że nie będzie jeszcze gorszych rzeczy niż to, co teraz przeżywa świat. Bo będą, bo to zostało już zapowiedziane. Ale chodzi o to, żeby nam to nie zaszkodziło, by nie szkodziło naszej duszy, żebyśmy to wszystko przeżywali po chrześcijańsku, a więc pogodnie i spokojem serca. Jest to możliwe, kiedy jesteśmy zjednoczeni z Jezusem i kiedy nasze serca są czyste, wolne od grzechów. Dlatego pierwszym wezwaniem Pana Boga na dzisiejsze chwile jest: nawracajcie się, zerwijcie z grzechami, grzechami ciężkimi, wpuśćcie mnie do swojego serca, bo dopóki wasze serce jest zniewolone grzechem, dopóty zły duch ma do was dostęp. On rozdaje karty. Mamy podjąć walkę z szatanem, który będzie rodził lęk. Mamy podjąć tę walkę modląc się szczególnie często do Matki Bożej, prosząc o ochronę dla naszych myśli, dla naszego serca, emocji. Prosić o siły do walki z pokusami, które mają nas wprowadzić w stan zagrożenia. Czego nas jeszcze chce nauczyć Pan Jezus? Byśmy nie wychodzili myślami w przyszłość, ani w przeszłość, a skupili się na tym, co tu i teraz, na dniu dzisiejszym, na teraźniejszości. To jest to, nad czym mamy władzę.
Żebyśmy zauważyli, że to, co się właśnie teraz dzieje, dziś, jest darem Pana Jezusa dla nas. Pan Jezus chce, żebyśmy potrafili właśnie w takich sytuacjach rozpoznawać, w jaki sposób Jezus zapewnia nas o swojej opiece, o miłości. Niektórzy mówili, piękna dziś była pogoda, piękne słońce. Potrafili się tym zachwycić. Potrafili zachwycić się pierwszymi przejawami pojawiającej się wiosny. I mówili, Jezus jest obok nas, pomimo tych ciemności, które są obok. Jezus pragnie naszej wdzięczności i dziękczynienia, bo wszystko, co dopuszcza teraz na świat, na Polskę, służy Bogu i przybliża dzień Jego ostatecznego triumfu, triumfu Jego miłości. Czego też pragnie od nas dzisiaj Jezus. Choć zalecany jest pewien dystans między nami, nie oznacza to, że mamy się zamykać we wzajemnej izolacji. Dystans nie oznacza izolacji. Jezus pragnie, byśmy właśnie teraz zauważali siebie nawzajem, poświęcali sobie czas, uwagę, oferowali wzajemną pomoc. Pan Jezus pragnie, byśmy naszą miłością ludziom, którzy żyją z dala od Pana Boga, pomogli na nowo odnaleźć Pana Boga. A więc radujmy się, bo Pan Jezus teraz dokonuje w świecie wielkich rzeczy. Dokonuje wielkich rzeczy w duszach ludzi. Bogu udało się zrobić to, czemu nie udało się ani papieżowi, ani żadnemu kapłanowi, rekolekcjoniście i tak dalej. Udało mu się zatrzymać świat. Zatrzymać ludzi, którzy w tym pędzie niestety biegli w stronę piekła. Pan Bóg nakazał im zatrzymać się, zastanowić nad sobą, swoim życiem, kruchością, przemijalnością, nad swoją duszą. Wielu w tym czasie odzyskuje wiarę. Wspaniałe świadectwa, choćby lekarzy włoskich, którzy mówili, byliśmy ateistami, zaczynamy się modlić. Od Niego czerpiemy naszą siłę. A to są dosłownie pojedyncze świadectwa, które wypłynęły na wierzch. O ileż więcej jest ich teraz, o których wie tylko sam Bóg. A więc to nie może być czas niepokoju, ale czas radości i wdzięczności. Jezus jest Panem i Jego wola będzie wypełniona pomimo zła i nędzy świata. Jezus pragnie, byśmy byli świadkami Jego miłości i miłosierdzia. I mylą się ci, którzy widzą w tych wydarzeniach, które dzieją się w świecie, przede wszystkim surowe oblicze Bożej sprawiedliwości.